Witam Was serdecznie. Przed nami ostatnie szkolenie dotyczące specjalistów rynkowych. Tym razem będzie to specjalista surowcowy. Sami ocenicie, ale moim zdaniem to chyba najciekawsze z tych trzech szkoleń. I już powiem dlaczego. Ponieważ w pewien sposób dotyczy ono najbardziej rzeczywistych instrumentów, na jakich można handlować i na jakich można zarabiać. Akcje, indeksy czy też pary walutowe to są elementy bardzo fajne do gry i jednak trochę takie wirtualne, jeżeli bym to tak mógł określić. Ciężko bowiem jest je zobaczyć czy też fizycznie dotknąć, przez co zupełnie inaczej oddziaływują na wyobraźnię. Z surowcami jest inaczej, bo w zasadzie każdy z nas ma z nimi do czynienia na co dzień. Złoto czy srebro większość z nas posiada w postaci biżuterii bądź, bądź innej. Z pszenicą, kukurydzą czy kawą również mamy do czynienia codziennie. Ja zwłaszcza z kawą, bo trochę nią handlowałem poprzednio. Tak samo jak i gaz czy ropa, zwłaszcza osoby posiadające samochody w zasadzie co jakiś czas muszą, muszą mieć z nią do czynienia. Ponieważ na surowce oddziałują nieco inne czynniki niż na przykład na waluty czy, czy akcje, e, może nam przez to być też e, trochę łatwiej e, zrozumieć i zrozumieć zależności pomiędzy właśnie nimi. Wszystko to sprawia, że czeka nas e, naprawdę nieco inne, ale równie ciekawe szkolenie. Szkolenie to składa się z czterech części podzielonych tematycznie na metale, żywność oraz paliwa. To spora jego zaleta, ponieważ każdy będzie mógł znaleźć coś idealnie dla siebie. Czego zatem możecie spodziewać się po poszczególnych modułach? W pierwszym z nich poznacie ogólne możliwości zarabiania na surowcach. Dowiecie się wielu ciekawych rzeczy o czynnikach, jakie mają wpływ na ceny poszczególnych surowców oraz zasad z tym związanych. Będzie to zatem taki ogólny, wprowadzający moduł dotyczący wszystkich surowców. W kolejnych modułach szczegółowo omówione zostaną poszczególne surowce oraz przede wszystkim w detalach poznacie czynniki, jakie wpływają na ich ceny. Część druga poświęcona będzie metalom, przede wszystkim złotu.
ale i pozostałym twardym surowcom, czyli srebru, miedzi czy platynie, skończywszy na palladzie. W trzecim module poznamy surowce rolne. Mnie osobiście najbardziej ten moduł się podobał, zwłaszcza omówienie kawy, ze względu na to, że przez kilka lat prowadziłem sklep internetowy z kawą i już wtedy handlowałem kawą na nieco inną, co prawda, skalę, ale już wtedy na niej zarabiałem, stąd jakby dlaczego teraz nie kontynuować tego w nieco innej skali i, i, i nie robić tego tylko w detalu. Ostatni, czwarty moduł to surowce energetyczne. Głównie ropa naftowa, która jest najbardziej popularnym surowcem w handlu. Poza informacjami ogólnymi oraz dotyczącymi typów ropy, tak jak w poprzednich modułach, dowiecie się o wielu różnych, bardziej i mniej znanych czynnikach, jakie mają wpływ na ceny tego, tego surowca. Jak zatem widzicie, czeka Was mnóstwo ciekawej i innej niż do tej pory wiedzy. Miłego zatem oglądania i życzę Wam wyniesienia z tych szkoleń tak wiele, jak to tylko jest możliwe. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!